Witam wszystkich, z tej strony oczywiście KILINKSA i przechodząc od razu do rzeczy, dzisiaj będzie trochę inny materiał, a mówiąc dokładnie, yy, no jak widzicie, będziemy pobierać wirusy, a więc no. Yy, po pierwsze oczywiście wejdziemy sobie w ustawienia i wyłączymy antywirusa. O, dokładnie tak. Teraz wszystko powyłączamy. Tutaj nic nam nie jest potrzebne, wszystko wyłączamy. Więc teraz możemy przejść do głównego zadania, jakim będzie <clears throat> pobieranie wirusów. Więc widzimy się za chwilę. Jesteśmy tutaj po yy, leciutkim cięciu. Jak widzicie, udało mi się znaleźć wiele ciekawych plików. Dokładnie pliki są tutaj, już je wszystkie rozpakowałem i wyłożyłem na, na tacę, można powiedzieć. Dobra, jestem już z powrotem. Yy, chyba to są wszystkie pliki, musiałem posprawdzać parę rzeczy, więc zaczynamy od góry. Pierwszy plik, setup. Yy, więc włączymy. Ciekawe, co to nam zaprezentuje. Oczywiście niektóre pliki mogą nawet nie działać, na co jestem w pełni przygotowany.
Więc się nie zdziwię, jak nie odpali. No właśnie, chyba ten plik nie odpali. Ale spokojnie, mamy następny Bandicam. Aha, no super. Okej, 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 fajnie, fajnie, fajnie się ba...
Oh no!
<laughs> Asystent pobierania. Niech to tam w tle sobie w takim razie się pobiera i robi... Opa! Widzieliście to? Widzieliście to? To zniknęło. Tak się bawimy. Zaraz ten komputer wybuchnie, więc zanim wybuchnie, to ja odpalę wszystkie pliki. O mój Boże, Minecraft. Przejdź dalej, zgadzam się. Ja... Swoje dodatki? Nie. Dobra. Minecraft się instaluje. Tu jakiś kolejny. Tutaj mamy kropkę, szkodliwy plik.
Oh no!
Uruchom. Oczywiście, że tak. Nie wiem czemu. Jest! Elegancko. Boże, samo się... What happens? What the fuck? Czemu to się samo odpaliło? Okej. Nie będę nawet tego komentował. Okej. Znaleźliśmy niepotrzebne pliki. What the fuck? Okej. No to jakieś odgłosy grać, fajnie. RAM Booster, Exit. Ja... Wyłącz to. O nie. Nic, nic, nic nie chcę. Charity Engine. Co to jest? Kundli for Windows. Co jest? What the fuck? Kundli. Kundli. Nie działa. Nie działa nic. Yy... Szybko, czy jest jeszcze coś, co mogę odpalić? <laughs> Ok. Ja... O, no dobra, wypadł stąd. Ja, ja, ja pokonam wirus. O! Ale fajne funkcje, widzicie to?
O, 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 o. Jest kropka, kropka, exe. O! To na pewno chcemy włączyć. Jakieś japońskie znaczki. O, kalkulator się tam włączył. Wcale nie, to nie jest podejrzane. Dajesz, instalujesz wszystko. Dobra. E, co by tu? Chrome X P Vista. No, może być. A, coś tam. Tak, dobrze. Dobra. I accept. Jezu, jaki syf jest na ekranie. <laughs> Jezu!
A few inches later.
Super.
Please call our support immediately. Important security message. Your computer has been locked up. Your I P address is used without your knowledge or consent to visit websites that contains identity theft virus.
What the fuck?
To unlock the
Avocados from Mexico.
Co jest grane?
computer, please call support immediately.
Dobra.
Please do not attempt to shut down or restart your computer.
Teraz to już jest kompletnie po komputerze.
Doing that may lead to data loss and identity theft.
Eee, how to remove...
The computer lock is aimed to stop illegal activity.
Może... What the fuck?
Please call our support immediately.
Co jest?
Important security message. Your computer has been locked up. Please call our support immediately. Important security message. Your computer has been locked up. Your I P address is used without your knowledge or consent to visit websites that contain identity theft
Jezu, jakiś notatnik się odpalił, no.
Avocados from Mexico.
To unlock the computer, please call support immediately. Please do not attempt to shut down or restart your computer. Doing that may lead to data loss and identity theft. The computer lock is aimed to stop illegal
No
Avocados from
activity.
dobra.
Mexico.
To chyba tyle, jeśli
Please call our support immediately.
Avocados from Mexico.
chodzi na ten film,
Important security message.
Avocados from
ponieważ już raczej
Your computer
Mexico.
nic więcej się nie da.
has been locked up.